Trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Witam. Dzień dobry, przyjaciele. trzydziestego marca, piąta rano. Pełnia. No, jeszcze trwa. Już dwa dni po. <laughs> Ale gdzie te moje ptaki? Niebo gwiaździste. Zaraz zobaczę, czy będzie widać wielki wóz. <laughs> Jest, jest wielki wóz. Dyszlę do góry. On się tak, lubię go obserwować, bo się przemieszcza wieczorem jest z innej strony domu, a teraz jest z innej. Co słychać? <laughs> Witam na porannej ceremonii picia ziół. Dzisiaj rumianek. I dzisiaj podzielę się z wami, jak to było. Co to się działo, że doszło do tej sytuacji. To znaczy, <laughs> ja dalej nie wiem do końca, ale jakie były symptomy? Jak to wyglądało? Tak już teraz ze spojrzenia historycznego, kilkudniowego. Ziółka naszykowane. <laughs> U mnie rumianek. Tak, wschód słońca będzie. O, teraz mamy księżyc. Wschód słońca będzie szósta pięćdziesiąt pięć, a zachód dziewiętnasta czterdzieści. Zobaczcie, dzień będzie trwał już prawie trzynaście godzin. Życie się budzi, tylko gdzie te moje ptaki? Gdzie te śpiewy, kosie, gdzie poszedłeś? <laughs> Gdzie poleciałeś? <laughs> Kosy biegają, latają. I tak to jest. trzydziestego marca dzisiaj, a osiemnastego marca nic się nie działo. Dobrze się czułam, poszłam sobie do pracy na popołudnie i po trzech godzinach przerwa i tak dwa czy trzy razy poczułam, wiecie, tak jakby mnie lekko ucho zakuło, ale tak w środku.
I tak sobie pomyślałam, Boże, jaki dziwny ból. Aż się tak trochę wystraszyłam, ale po przerwie siadłam, mówię, odpocznę na przerwie i posłuchajcie, i poczułam taki duży ból w tym uchu, taki wewnętrzny. Mówię o nim, bo wczoraj, gdy miałam konsultację, to ta opowieść... O, samochody jeżdżą. Wtorek, dzień pracy. Yy, dokończę myśl. Wczoraj to było bardzo istotne. Jaki był ból, w którym był miejscu, czy był na zewnątrz, czy był w środku, czy był do środka, czy szedł do góry, czy szedł na dół. I ten mój ból był w środku ucha. I ja wstałam, wtedy pamiętam, ze swojego stanowiska pracy i podeszłam, poszłam do mojej, zamknęłam, poszłam do mojej mm, szefowej i mówię, posłuchaj, mam ból ucha. I czy będę mogła wyjść wcześniej, bo potrzebuję się do lekarza zapisać. I nie wiem skąd miałam przeświadczenie, że muszę iść do lekarza z tym uchem. No i posłuchajcie, tam jeszcze ileś pracowałam, rzeczywiście podeszły koleżanki i mówię, posłuchaj, jak masz problem, leć do tego lekarza, żeby się zapisać. I przyjechałam do domu i to ucho już mnie bolało. Wiecie, to był ten ból, który nas w ciągu kilku godzin się działo. Kilku dosłownie, tych trzech już się tak narastało. I tutaj do sąsiada, bo mówię tak, no przy zapaleniu ucha wiem, że potrzebny antybiotyk. Przeciwbólowy dobrze, ale raczej nie pomoże. Skąd miałam taką wiedzę? Chyba to taka ogólna informacja. I mm, są Polacy, pobiegłam do sąsiada i mówię, nie macie panowie może antybiotyku? Ależ oczywiście poratował mnie pan Bogdan. Wzięłam Augmentin przeciwbólowy i rzeczywiście, a rano się umówiłam na wizytę, także szybciutko rano na wizytę do pani doktor, czyli dziewiętnasty. I posłuchajcie, ona bada zapalenie ucha, zobaczyła, co wzięłam, tak powiedziała bardzo dobrze, dopisała krople, też jako antybiotyk do ucha. I mówi, że jeżeli będzie się coś działo, to proszę brać przeciwbólowy. No to był piątek, sobota, niedziela. W poniedziałek mówię tak, no w sumie to już mi to wszystko przeszło i powiedziała, że wystarczy, że trzy dni będę brała te leki, nie ma problemu brać więcej, nie ma potrzeby. I posłuchajcie, mówię tak, no akurat y, ostatni dzień zwolnienia lekarskiego, to pójdę się zbadam. Ja nie pamiętam, czy, nie pamiętam kiedy w życiu byłam tak, żeby pójść się zbadać, czy jest wszystko okej. Ale może to, posłuchajcie, jakaś taka intuicja, podpowiedź, o może Jadzia, jakśmy rozmawiały, dziękuję Jadziu, że poszłam, bo pojawił mi się nieoczekiwany ból, ale nad uchem. I nad uchem nie były to jakieś bardzo mocne te bóle, Ale mówię tak, no przecież to nie o to chodzi, żeby brać przeciwbólowy, prawda? No można czasem łyknąć, ale nie jak człowiek jest jakiś tam chory, żeby... Zresztą jakby była potrzeba, bym łykała i się nie zastanawiała. I ten ból się zmie- zmieniał miejsce. I on był tutaj taki, ja mówię, jakby mnie strzała przeszywała wyżej, powyżej ucha. I później on mi przeszedł w ciągu tego poniedziałku, w ciągu tego dnia, na czubek głowy od prawej strony, bo wszystko było od prawej strony, taki pulsujący. No i gdy pani doktor mnie zbadała, obejrzała mi głowę, podotykała mi tu wszystkie mięśnie, tu, tu i powiedziała, aha, powiedziała mi o tym wędrującym bólu, ale czy to się, no to proszę przeciwbólowy łyknąć. Yy, dała mi maść taką robioną z najbliższej apteki, żeby się wysmarować, żeby te mięśnie, zacząć mięśnie ćwiczyć, zacząć tutaj głowę wysmarować z tyłu, jak najbardziej. No posłuchajcie, super. Przychodzi wtorek. Wtorek, akurat mam dzień wolny. Mówię idealnie, tutaj już mi praktycznie wszystko przeszło. A w środę do pracy. Ale z wtorku na środę, z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego marca, wstałam w nocy, żeby się napić wody i posłuchajcie, piję wodę i czuję, że mi woda ucieka z buzi. Jak to? I jeszcze to na mnie, nie zwróciłam tak dokładnie uwagi, tylko tak jakoś pomyślałam, coś jest nie tak, ale poszłam spać dalej. Rano w łazience przed lustrem patrzę, a mi prawa strona ust zjechała, z okiem mi się coś dzieje. Mówię, jeju, coś jest nie tak. To znaczy, to oko się po prostu prawe otworzyło i ono się nie chce domknąć do końca. A to drugie mi normalnie się mruga i jest różnica. I prawa strona twarzy lekko sparaliżowana. Nic mnie nie boli, posłuchajcie, wszystkie bóle przeszły. Hmm. Z mężem do lekarki, no bo tylko do szefowej napisałam, no nie przyjdę do pracy, bo nie wiem, co się stało, no mam lekki paraliż twarzy, jadę do lekarza. Lekarka mnie zobaczyła, natychmiast do neurologa, skierowanie. Pojechaliśmy do jednej miejscowości tutaj najbliższej do Parsbergu, tam do takiej młodej neurolog. Pani młoda neurolog wywiad ze mną zrobiła, jak te bóle szły, jak to się działo, co to się stało. I mówi, proszę panią, pani wybiera klinikę w Regensburgu czy w Neumarkcie? No dobrze, do Neumarktu, bo mi tu bliżej. I posłuchajcie, wracając z tego, bo to akurat szpital był w Parsbergu, no to mamy takie odległości mniej więcej do Neumarktu z Parsbergu trzydzieści kilometrów. Wyjechaliśmy przez dom, żeby zabrać mieszkanie, no bo ja wiem, no jak do szpitala, no trzeba wziąć jakieś ubranie, przygotować się do tego szpitala. Pojechaliśmy. No i ze z tymi skierowaniami w szpitalu. Pan mówi, ale pani ma niewyznaczoną, nie ma pani wyznaczonej daty. Ja mówię, no nie, bo to się dzisiaj wszystko dzieje, proszę pana. No tak się na mnie patrzy. Na oddział mm, pogotowia ratunkowego.
I momentalne przyjęcie. Słuchajcie, no może tam byliśmy dziesięć minut, siedzieliśmy, zanim skierowali nam tu drzwi, tu proszę, tu kartę, mm, Gesundheit kartę, żeby sczytać dane, te wszystkie dokumenty, jaki język ojczysty pani, to było też ważne, jaki jest. I już mąż zostaje na poczekalni, ja idę do szpitala, na oddział. Do pierwszej, e, pierwszego. Moment, przesunę się, przesunę. Tutaj będzie troszeczkę ciszej. O, na dworzu mam dzisiaj plus cztery stopnie, to tak chłodnawo. Ubrałam się. <laughs> Ciepło. I tak, posłuchajcie, dokończę opowieść. No i na moment się zjawiła pani pielęgniarka i badanie na koronawirusa. Oczywiście, dobrze, szybki test. Ciach, ciach, ciach. Tak, za chwilę już było negatywne. I kładą mnie na łóżko. Kładą mnie na łóżko, podchodzi do mnie siostra i mówi po niemiecku, przedstawia się, po czym słyszę po polsku: dzień dobry pani, ja pani pomogę. Wiecie co, to jest niesamowite. Teraz już wiem, bo później sobie przypomniałam, że koleżanka, która też miała akurat wypadek pracy, też mówiła, że miała polską siostrę, że bo pytałam się, jak sobie radziłaś z tłumaczeniem, jak to wszystko. Mówi, jest Polka. I posłuchajcie, już ona mnie prowadziła, także leżę na łóżku, mierzy mi się ciśnienie, biorą mi krew do badania. Podchodzi dwóch lekarzy, ona, no jest rozmowa, co się działo, jak to wszystko wygląda. I on do mnie mówi, ale dlaczego pani z tym wczoraj do nas nie przyjechała? Ja mówię, proszę pana, no wczoraj też mi się nic nie działo. I opowiadam mu, że w nocy tak to następuje i jak tylko zobaczyłam swoją buzię w lustrze, no to natychmiast przyjechałam. I jestem, i to są, jeden z lekarzy był neurologiem, bo było ich dwóch. Posłuchajcie, no to pierwsze badanie gdzie? Tomografia głowy. Ciach, pojechaliśmy i już z tego łóżka nie schodzę, już ona mnie wiezie wszędzie na tym łóżku. Tomografia głowy. Widzę, po chwili wróciliśmy, że oni już oglądają to badanie. Nic nikt nie mówi. To znaczy siostra cały czas mi tam rozmawia o tym, o tamtym, podpowiada, no to będą robić punkcję. No to ona też, no muszę zgodę podpisać i ona mówi, że proszę pani, proszę się nie stresować, może być różnie, może być ropa, może być krew, może się, różne rzeczy mogą się zadziać. No pokazuje mi w jakiej formie, jak to będzie wyglądało, jak ja będę siedziała, jak to wszystko, żeby na spokojnie podejść, także opieka, obsługa, rewelacja. No pobierają. No to po punkcji proszę leżeć dwie godziny na równym, bo wiecie, im się dłużej leży, tym ten płyn się wyrównuje, no bo pobrali tego płynu do, do badań.
I już mnie odstawia na salkę. I mówi, to tu proszę poczekać. Przychodzi za jakieś tam półtorej godziny i mówi, wie pani, no informacja jest taka, że badania są dobre. Okej. I że zostanie pani w szpitalu. O, to jest tak. No to mówię, proszę pani, tak jak najbardziej. Czy ma pani ubrania? Tak, tam jest mąż na poczekalni, czeka. No to już ona wyszła, wszystko załatwiła. Przyniosła mi te ubrania do przebrania. I jedziemy. Jedziemy na oddział, na neurologię. No oczywiście koło, była już, no to już była, posłuchajcie, która była godzina. Z godziny było i był już obiad, czyli około dwuna, po dwunastej chwili był obiad. Elegancko przyjechał, tak, zjadłam obiad. Chociaż y, moje sąsiadki miały większe sałatki, no bo to jeszcze nie wiadomo, czy ja mogę jeść, czy jakaś taka lekka dieta, także u mnie jeszcze była lekka dieta. No ci lekarze przychodzą, przyszedł jeden, drugi, rozmawiają ze mną. Jak rozmawiają? Posłuchajcie, z translatorem. Także w telefonie można powiedzieć, jest translator po niemiecku Übersetzer, czyli jeżeli on się mnie coś pyta, a ja nie rozumiem, no bo pierwsze podstawowe pytanie, które w sumie mi zadał, czy mam szwindel? Szwindel, posłuchajcie, obśmiałam się w duchu, no szwindel. To ja wiem, co to jest szwindel po polsku, a po niemiecku? Szwindel po niemiecku to są zawroty głowy. No nie, zawrotów głowy nie mam. I to jest pytanie, które powtarzało się naprawdę. Jeden i drugi się pytał o te zawroty głowy. I cały czas się mnie pytają, czy coś mi się dzieje, czy coś tak, czy tak, czy tak. Okej, i ten pierwszy dzień zostałam, dobrze. Na drugi dzień dali mi mm, maść do oka, tak, tutaj przyszedł logopeda, zaczął już ze mną pracować, zaczął pokazywać ćwiczenia. No czy byłam u laryngologa? No nie byłam. To na drugi dzień już miałam przed południem konsultację. I posłuchajcie, oni byli, no to było tak, że oni przychodzili i oni się dopytywali. I ten stał i mówił tak, ten, ten lekarz, doktor Zimmermann. Wie pani, głupia sprawa. Ja mówię tak sobie myślę w duchu, ale co on chce przez to powiedzieć? No nie bardzo wiedziałam, z początku wiecie, bo to też jest mm, inna kultura językowa, inne takie sformułowania i ja mówię, głupia sprawa, o co chodzi z tą głupią sprawą? I przyszła młoda lekarka, która wyglądała na to, że jest albo na stażu, bo ona cały czas była, tylko że z boku stała i oni z nią mm, jej zadawali pytania. I ona zaczęła się mnie pytać, czy nie ukąsił mnie kleszcz. I ja mówię tak, ukąsił. Pamiętam doskonale, dwadzieścia osiem lat temu. Tak, dwadzieścia osiem. Tak kąpałam się w Zalewie Wiedni i posłuchajcie, wyszłam i poczułam coś na plecach i w domu, no ale to, Boże. Mm.
Yy, chyba mi mama, już nie pamiętam, kto mi tam tego kleszcza wyjmował, ale byłam u lekarki, dlatego to tak pamiętam i ona powiedziała, posłuchaj, do dwóch tygodni, czternaście dni mamy na objawy, jakby się coś pokazało, no to będziemy obserwować. No iśmy obserwowali i nic się nie zadziało i nic mi nie robili. I się okazuje, że ja mam podwyższone wskaźniki boreliozy i neuroboreliozę, tak jest w diagnozie napisane ze szpitala. I posłuchajcie, i to, że mam paraliż, lekki paraliż prawej strony twarzy, to tak naprawdę z jakiego to konkretnie powodu, hmm, to nie wiemy, co zadziałało. I do czego zmierzam? Opowiadam tak troszeczkę szczegółowo, ale wiecie, to też jest taka informacja, żeby każdy, bo nie sztuka się uczyć na swoich błędach, ale większą sztuką jest uczyć się na cudzych błędach. Bo może to moja opowieść komuś podpowie, co zrobić w danej sytuacji, jak się zachować. I gdy przyszli koło czternastej, pytają się mnie, pan doktor już przyszedł, no bo w sumie odetchnął, no mamy podwyższone wskaźniki boreliozy, w sumie wiadomo, czy pani wie, a borelioza po niemiecku to borelioza. Tak, proszę pana, wiem. Jak najbardziej spotkałam się z taką chorobą, z informacją o tej chorobie, o kleszczach, tak, jestem zorientowana. Mówi, no to tak, to dzisiaj już pani zostanie, już pani może jechać do domu. Yy, tylko proszę pamiętać, cokolwiek by się nie działo, pani ma natychmiast wrócić na oddział. Ja tak się, wiecie, na niego patrzę i sobie myślę, no jak ja mam tak wrócić na oddział? To pan mi da jakiś numer, czy pan gdzieś przyjmuje, pracuje? Nie, proszę pani. Pani ma przyjechać do nas na oddział, tu bezpośrednio, jak się będzie cokolwiek z panią działo. Boże, mówię, ale opieka. Dobrze. Cokolwiek się będzie działo, natychmiast przyjeżdżam do państwa na oddział. I dostałam e, informację na piśmie, no to już byłam na wypisie. E, posłuchajcie, no on powiedział, że spokojnie, żeby się nie spieszyć, to było tak koło czternastej, czternasta trzydzieści, że do siedemnastej już powinnam być wypisana. Także można dzwonić po męża, ale tu się nigdzie nie spieszy. Posłuchajcie, miałam obiad, a najlepsze było, że jeszcze rano na obiad przyszła pani i się mnie zaczęła wypytywać, bo powiedzieli, że już mogę jeść normalnie, co ja sobie życzę. Jaka jest zupa, jakie drugie, jaka sałatka, a czy na kolację to sobie życzę jogurt yy, z owocami, czy nie? No, I gdy przyszła kolacja, to pani wiedziała, że już mam wypis i pyta się, czy mam, no zresztą ja też się już spakowałam, czy mam mi spakować do domu kolację, czy zjem tutaj. Aha, do wyboru kawa, herbata z mlekiem, z cukrem, co tam sobie życzy. A herbata jaka? No to akurat chyba wybrałam jakąś taką imbir chyba z cytryną. Tylko że tutaj wiecie, czarnych herbat nie, tylko takie różne owocowe. No może była czarna i ja akurat wybierałam jakiś tam inny temat, mi się spodobała. I posłuchajcie, faktycznie chyba zjadłam kolację, wypis przyszedł i do, znaczy dostałam kopertę z informacjami i skierowanie, skierowanie informacje, że dwa dni przebywałam w szpitalu i to jest dla pracodawcy mojego i do lekarza rodzinnego. I podjechaliśmy do lekarza rodzinnego. Posłuchajcie, ja tylko z marszu powiedziałam, że jestem od doktora, yy, z urolo- przyjechałam z neurologii, z oddziału neurologii ze szpitala, od doktora Zimmermana, dałam te dokumenty. W ciągu minuty zostałam przyjęta, no może dwóch, w najbliższym ośrodku, o może powiem tak, ośrodku zdrowia. Yy, tam było kilku lekarzy, u których jeszcze nie byłam, dlatego że moja pani doktor poszła trzy dni na urlop i dopiero była dwudziestego dziewiątego wracała z urlopu. Podjechaliśmy, pan doktor nas przyjął. Też się dalej spytał, czy wie, co to jest borelioza. Przeczytał to, no bo no przecież musiał się zapoznać z dokumentacją. Przeczytał. Powiedział, że będę brała antybiotyki, no bo muszę wybrać doksycyklinę, będę brała przez trzy tygodnie. I mówi tak, keine bikini, keine balkon. Czyli nie wolno mi chodzić po słońcu, stąd no, jestem w domu. No, żeby nie przewiało, posłuchajcie, no bo to trzeba w tym momencie też dbać o siebie, bo oni też się pytali, czy nie było jakichś przewiewów. No nie, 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 nie pamiętam, żebym gdzieś jechała, tak powiem, kabrioletem i żeby ten wiatr mi wiał we włosach. Okej. Okay. I dostałam kortyzon. Kortyzon będę brała do drugiego kwietnia. No i te wszystkie dokumentacje powiedział, wystawił mi kilka dni, zwolnienia mam do trzeciego kwietnia. I powiedział, proszę pani, teraz proszę z tą dokumentacją do lekarza już rodzinnego. I ja wczoraj już byłam u lekarza rodzinnego. Pani doktor dała mi skierowanie do, do logopedy, do okulisty, no bo mówi, oko się pani nie do końca domyka, a musi się domykać. Także też skierowania wszystkie mam. Umówiłam się, kiedy mam przyjść na przedłużenie zwolnienia. No i tak to wygląda. Ale w tym wszystkim jeszcze ciekawe jest to, że mam tutaj koleżankę Angelikę, która jest Heilpraktikerin, czyli ona zajmuje się, czy można powiedzieć uzdrawianiem? No tak, ale to jest takie uzdrawianie na bazie ukończenia medycznych kierunków. I ona na przykład ukończyła czteroletnie studia E, jak to było? Mm, to znaczy, wiecie, ona takich tak, ma ukończone mm, neurologii Akademii i miała dyplom. A tych dyplomów w tym gabinecie u niej wisi sporo. I ona wczoraj, jak mnie do siebie zaprosiła, bo jak się zorientowała, co jest, no to powiedziała, że musisz przyjechać do mnie do gabinetu. To ona mi robiła po pierwsze wywiad, przeczytała te wszystkie informacje szpitalne i robiła mi badanie po kolei mięśni twarzy. Po kolei każdy podnosiła rękę, zapisywała sobie, robiła notatki, po czym robiła mi później masaż. To bardziej było takie naciskanie tych punktów, delikatne, bardzo delikatne naciskanie. I wyobraźcie sobie, że mam, no trwało to prawie dwie godziny, także takie powiedzmy dwadzieścia minut samej tej rozmowy. Też właśnie ten dokładna informacja o tych bólach. Zobaczcie, jak to nawet chyba czasem warto zapisać, jak szedł ból. No ona była tutaj niesamowicie precyzyjna. Ona mi pokazywała na nerwach, czy to ten czułam, czy ten czułam. Czy wchodził w tą stronę, czy do góry, czy na dół. A czy jak pulsowało mi na głowie, to czy to było raz na ileś, czy ciągle. No bardzo, bardzo dokładny wywiad. A i ona ma czteroletnią skończone studia klasycznej homeopatii. I też mi dała te granulki homeopatyczne, dała mi też do domu, żebym brała. I posłuchajcie, i po tych, bo to można powiedzieć w jakiś taki sposób badanie plus ćwiczenia, troszeczkę mi się poprawiło. No zauważyłam różnicę. No i jestem dalej z nią umówiona. Także może troszeczkę dzisiaj tak tutaj naopowiadałam Wam tą, tą moją, o tej mojej przypadłości, o tym moich problemach. Może, posłuchajcie, problemy jak problemy. Już mi już rumianek wystyk. <laughs> Ale chodzi mi o to, że chciałam wam opowiedzieć dokładnie, jak to się działo, że jak ważne jest, że jeżeli mamy nieznany ból i jest to po raz pierwszy, żeby zwrócić na niego uwagę, żeby zapisać, bo później wszyscy dokładnie jak jeden mąż pytali się, jak było. Kochani, <laughs> na koniec niespodziankę. Zobaczycie taki, no posłuchacie, bo gdy pojechaliśmy do Heideck, do Angeliki, byliśmy tak chwilę przed i wjechaliśmy na Stare Miasto i zaparkowaliśmy pod kościołem. Po czym się okazało, że w tym kościele tak pięknie ktoś gra. I zapraszam na taki króciusieńki koncert. Ale dla mnie to było takie cudowne, bo tu czekamy na chwilę, za chwilę, tam za piętnaście minut mam wizytę, a tu taka muzyka.
Kochani, życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia. Do usłyszenia, a może wkrótce już do zobaczenia.